Teraz mamy następną iskiereczkę. Idziemy do środka. Idziemy do środka. Dzisiaj. Cicho. Latarka, żeby nas nic nie zjadło. Tu jakiś taboret. Kurwa, żeby nas nikt nie napadł. Albo jakieś dzikie zwierzę, żeby nie wyleciało. Tu nie ma nic. Chodź. Za mną, Iwona. O. To może tu ktoś jest. Idziesz? O kurwa, ale pajęczyny. O. Tu też są skarby jakieś P R L u. Piłka. Piłka to nowa. Drzem. Kropidło. Ładnie tu. Proszę, talerze. Proszę, kredens babci. Kredens babci Ludwiki. Mydełko, jakby się ktoś chciał podmyć. Kurwa, cały łeb ma w pajęczynach. Miałem nie klnąć. Tam piwnica prawdopodobnie. Ale raczej tam nie wejdziemy. Proszę. Stare słoiki jakieś. Tu kieliszki. Czar P R L u. Pfu! Kurde, całą głowę mam w pajęczynach. Proszę, pajęczyny. Tu jakieś przetwory, czarna porzeczka albo czerwona. Tu żarówka. O, kwoka. Kwoka żarówka. W środku zajrzymy. Ale nie ma nic. No, stara tarka. Cukierniczka. Nie, to jakiś ten. Na herbatę. Tu jakieś wynalazki. No nie ma nic, nie ma nic. Możemy już stąd ewakuować się z tego pomieszczenia. Oj. Aj się sapę. Nie wiem, to się nie otwiera chyba. Chyba się tam zagląda może, o. Bardziej tak. Ale nic nie ma ciekawego. Tu jakaś stara tortownica. Widziałaś, Iwona? Iwona? Zobacz na torty.
Patera to się nazywa, tak? Na ciasto, na ciasto. No bardzo ładna, bym powiedział. No ale to nie moje. Nie ruszamy, bo my w ogóle tylko patrzymy, co tu się dzieje. Zapalniczka Bika. Wchodzimy do pokoju. Proszę, na salony. No nie zapraszają nas, ale wchodzimy. Tu jakieś stare ciuchy. Obróbka z krawaniem. Proszę. Telewizor. A jest. Ciekawe, czy działa. Na pewno. Szuflady puste, no wiadomo. W szafach. Pościel. W drugiej. Same szmaty wszędzie. Jakieś pościele. Nasze dziecko. Ktoś się dorobił, chyba widać. Nasze dziecko uczy się mowy. Termometr. Tu też ciuchy ładne. No i tyle, no. Tu... No, nie ma tu nic takiego ciekawego. Teleświat. Trochę gazet. Tu jakiś barek chyba był. Skoro szklany, o, ze światełkiem. Jak babci. dwadzieścia pięć lat temu. Tu same szmaty. A to, to takie grzejniki? Nie. A nie, to takie rurki. O, tu jakiś lepszy telewizor jest. Co to takie? Obraz, pajęczyny, jak w horrorach. Żandol jaki piękny. Żandol piękny. No i tu więcej chyba raczej nic takiego już nie znajdziemy. Także wiejemy, kończymy. Wow! Idziemy do drugiego. Jeszcze mamy tu innych parę sprzętów do przejścia. Podpaska stara, widzę, ktoś używał. No nic, no, torebka ładna, taka jak od komunii.